Mamy dzisiaj pacjenta na stole operacyjnym, jest już znieczulony. Wykonałem mu u niego już zabieg przegrody nosowej, ponieważ miał krzywą przegrodę nosową. A dlaczego on się znalazł tutaj na tym stole operacyjnym? Został wysłany przez lekarza stomatologa, dokładnie przez chirurga stomatologa. Dlaczego? Dlatego, że pacjent chciał sobie zrobić nowe zęby, a konkretnie implanty. Implant, jak pewnie większość z Was wie, trzeba wkręcić do kości i górne zęby są w, przymocowane do tak zwanej kości szczękowej, a czyli tam, gdzie są zatoki szczękowe. W związku z tym, jeżeli jest chora zatoka i chirurg wkręciłby implanty do chorej zatoki, czyli do, do, do kości, która bezpośrednio graniczy z chorą zatoką, to taki implant mógłby się nie przyjąć. I, i cała praca poszłaby na marne. Dlatego ten chirurg stomatolog skierował tego pacjenta do mnie. Ja zrobiłem mu tomografię komputerową, zbadałem go, okazało się, że on ma polipy i jego zatoki wypełniają polipy. I teraz właśnie będę robił drugą część operacji, czyli usuwał te wszystkie polipy. Potem pacjenta wygoję. Myślę, że potrwa to około dwóch miesięcy. Znikną wtedy już wszystkie zmiany zapalne ze śluzówki i pacjent wróci do chirurga stomatologicznego, który mu zacznie y, robić implanty i, i nowe zęby, i nowy uśmiech. Także oczywiście to, to nie jest tak, że ten pacjent nie miał dolegliwości. On za bardzo nie wiedział. Miał zatkany nos, nie czuł zapachów, ciągle miał katar, ale żył z tym i nie zdawał sobie sprawy, że, że jest tak źle. Natomiast teraz będzie miał załatwione dwie rzeczy, czyli będzie zdrowy, będzie miał zdrowe zatoki i będzie miał piękny uśmiech. No to zaczynamy.